Miała być chillowa nutka, miała być chillowa nutka, miała być chillowa nutka, miała być chillowa nutka. Miałem ją zapodziewać w lipcu, ale stało się tak, że jest w październiku. Zapomniałem. Października teraz nie ma, ale jest czerwiec. Noszę sobie czerwone ubrania, bo wszystko robię, robię, robię to na lewo, prawo. Wbijam do Neonka na kanał i widzę kolejną, to śmiało, śmiało ją klikam. Nie chodzi o pusty pokój, nagrana była już miesiąc temu i fajna ona, nie wiem czemu, ale nie wiem, czemu wszystkie nuty mi się podobają. Kiedyś nie lubiłem do ludzi, ale teraz są fajną. O, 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 wszystkie teraz nuty Neona są fajne, wszystkie wbijam na parkiet, no i jest wszystko fajnie. Zapodziewana była w lipcu, ale mamy czerwiec albo październik, już nie wiem. Mylę się z miesiącami, dni tygodnia. Dzisiaj jest piątek, sobota czy niedziela? Myślę, że sobota. Wbijaj na mojego Instagrama. Link masz w opisie. Zapomniałem, nie umiem tego robić od rana. Ale wbijaj do Neonka na Instagrama, Poca Oficial. Wbijaj do Neonka na TikToka, Poca Oficial. Wbijaj do mnie na kanał, czyli Kacprowiczek. Mówię Kacprowicz, nie Patryk Kacprowicz. Chyba wiecie, że Kacprowicz to jest mój kanał główny. Teraz wbijaj do Neonka, no i robimy to wszyscy, bo wszystko wow. Neonka kanał to chyba sama ta nazwa wbija. Mordo, robię to od rana. Miała być zapodziewana w lipcu, zapodziewana ta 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 w Lidlu, la la la. Co? Czy ja powiedziałem w Lidlu? Nie no, chyba myliłem się. Nie, nie, bo wszystko, czego ja robię, to wchodzę tylko na kanał Neonka i już widzę nutę, no to się cieszę już no ma, bo w dni tygodnia zawsze sobie ich szukam, bo lubię z niej słuchać i się bawić zawsze tutaj. Ło, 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 ło. Wbijam wszystko, robię to, ja chcę. Już kończę tę nutę. No sorry, ale już takie życie. No kończę. 5, 4, 3, 2, 1. Wow!